Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Sprawdzanie Map, oczywiście w Farming Simulator dwadzieścia pięć i dzisiaj nam się kłania mapka Polanki. Mapa, która jest również na konsolę, ponieważ wyszła na ModHub y, sobie ta mapa y, i dzisiaj sobie tą mapę sprawdzimy, także y, co, odpalamy sobie z tu tego save'a i lecimy. No i dobra, mapka nam się już załadowała, tutaj tak naprawdę save'ik nam się załadował. E, oczywiście może troszeczkę ścinać, ponieważ no serwer jest dopiero uruchomiony, e, ale ogółem co? Na mapie znajduje się dwa grywalne gospodarstwa, e, sześć lasów, sto pięćdziesiąt osiem pól do kupienia i tak dalej. E, mapa jest wielkości oryginalnej, także nie jest to żadne dwa cztery iks, tylko jest ogólnie no jeden iks, czyli oryginalnej mapy wielkości, ale i tak no dajmy szansę, zobaczmy sobie jak ta mapka wygląda. Damy sobie tutaj oczywiście szybsze bieganie oraz latanie, żeby sobie móc też zobaczyć. No tak, zrespiliśmy się na jednym z gospodarstw, z tego co widzę. Fajne są budynki. Parę budynków tam trzeba pobrać niestety oddzielnie, ale mamy też, widzę, maszyny startowe. Oczywiście, oczywiście są to maszyny, em, że tak powiem, oryginalne, więc na maszynach tam się skupiać nie będę, tylko bardziej... Oj, a co tutaj jest, ty? Zobaczmy sobie. A, to jest warsztat taki, dobra. Ja już myślałem, że coś tu się budować będzie, nie? Ale to jest warsztat rzeczywiście, bo nawet palety są podstawione, żeby wjechać. Więc fajnie pomysłowo tutaj to jest wykonane. Tu mamy fajną stodołę, powiem wam, naprawdę klimatyczna nawet. Tutaj i długa, ej, zajebista jest rzeczywiście. No i tutaj widzę, mamy też jakieś maszynki, ale na maszynach, jak mówię, skupiać się nie będziemy. Czy tu można jeszcze coś utworzyć? Nie, tu mamy po prostu ten. Tu widzę też mamy oborę murowaną, także no bardzo fajna w ogóle tutaj obora. No i co? Mamy tak, tak prezentuje się pierwsze gospodarstwo w ogóle. Zobaczmy sobie w Escape, jak ta mapa się prezentuje. No jest to mapa, jak widzicie, niby jeden iks, ale no tak są te pola porozmieszczane, bo jest tych pól ogólnie dużo. I tak one są porozmieszczane, że naprawdę śmiem twierdzić, że ta mapa i tak nie jest mała i widać, że tu jest sporo roboty i wszystkiego. Jest trochę tych skupów na pewno, e, więc no co, pokazałem w sumie tą gospodarkę, pól powiedziałem ile mamy. No możemy tutaj trochę sobie pobiegać tak naprawdę, czekajcie, damy sobie może tak, o. Naprawdę fajne pola, zróżnicowane, tutaj fajnie porobione, tu w ogóle mamy jakieś jeziorko w ogóle, także fajnie yy, to wygląda. Tutaj jest to gospodarstwo, no jest sporo pól, jest tutaj, jak widzicie, trochę tam, no, no są drzewa, ale wiadomo, że też jest ogólnie, no sześć lasów jest podobno na tej mapie. Zobaczymy, gdzie te lasy są rzeczywiście. Tu jest jakiś malutki tutaj lasek, ale nie wiem, czy to do lasu można zaliczyć. Nie, no można oczywiście. E, zakończenie mapy jest nawet w sumie takie nie najgłupsze z tego co widzę. Tutaj w ogóle jest z tego co widzę młyn.
Tylko czemu on, kurde... Nie wiem, czy on jest tak postawiony tylko dla pisu, czy on działa, bo... Tu jest jakby, czekajcie, sto pięćdziesiąt osiem pole. Kupmy sobie. A i tutaj normalnie nam działa młyn, z tego co widzę. Stary polski młyn zbożowy. Fajnie. Fajnie, fajnie. E, idąc sobie dalej, zobaczmy. Tutaj coś mamy i tu jest jakiś skup z tego co widzę. Tak, są tutaj skupy, złoty plon, widzę mleczarnia, y, targ rolny. Zobaczmy sobie tutaj ten skup, jak tu się wjeżdża, y, jak to w ogóle wygląda. Mm, tutaj tak, mamy oczywiście, co tutaj mamy? Tu mamy targ, y, targ rolny, okej. Y, tutaj też widzę, mamy taki budyneczek malutki, fajny. Tu są silosy, które, w których możemy oczywiście sprzedawać sobie plony. Ym, no mamy taki, no tak naprawdę, no co tu więcej mówić, nie? Eee, skup jak skup, tak naprawdę, bo mamy trzy skupy w jednym, można powiedzieć, ale fajnie to wygląda. Eee, dobra, idąc sobie dalej, mm, pójdźmy sobie w tą stronę, no wiecie, no tutaj do co, nie będę każdego pola oceniał, nie? Tutaj widzę, są już takie większe pola. No powiem wam tak, to jest mapa na takie mało średnie maszyny, nie? Bo zobaczcie, te pola są naprawdę, no takie średnie maszyny, nawet niektóre na małe. Yy, wiadomo, że te pola można pod siebie podrobić, pomniejszyć albo powiększyć, to tam jak to woli. Yy, ale jest tych pól sporo. Yy, tutaj w ogóle co mamy? Tu mamy, kurde, widzę tak, stację benzynową. Mamy tu również sprzedaż drewna oraz agroskup. Ok, czyli mamy tak naprawdę trochę tartaku coś, trochę ten, trochę stacji. No ciekawie, ciekawie to wygląda. No, oczywiście skup jak skup. E, idąc sobie dalej, co my tu jeszcze mamy? No tu mamy z tego co widzę bardzo dużo ludzi w ogóle. Mm, więc może tutaj sobie po, pójdziemy w tą stronę, tylko minimapę sobie odpaliłem, żeby tutaj widzieć więcej. E, tu widzę jest ten las chyba, który na pewno, o którym jest mowa. Widzę, że jest ten las taki, no nie najgłupszy nawet, nie? Taki, chociaż w sumie tu mogli, no trochę mało tej zieleni jest, jak widzimy, ale no nawet nie najgłupszy. Em, I teraz tak, zobaczmy sobie tutaj. Em, mamy tak naprawdę takie gospodarstwo, w sensie nie dla nas, tylko widzę, że tu mamy jakoś, o, jest farmerka, yy, powiedzmy, Kate się nazywa i mamy też handlarza ze zwierzętami tutaj widzę w Polankach. Yy, tu w ogóle widzę, o, yy, porządki w garażu chyba, mi się tak wydaje. Tutaj możemy oczywiście zwierzątka sobie kupywać, więc tak naprawdę no handel zwierzętami tutaj jest, nie? I fajnie, bo tu taką stodołę widać, to można otworzyć, niestety nie można otworzyć, ale szkoda. I fajna chałupa, fajna chałupa. Yy, w oknach, że tak powiem, tekstury takie, no jak w G T A z dwóch metrów, znaczy z dwóch y, kilometrów fajnie to wygląda, wiecie o co chodzi. Ym, dobra, idąc sobie dalej, mm, tutaj mamy kolejne, widzę jakieś, tutaj już, kurde, a co my tutaj mamy? A nie, tu nic nie mamy, ale jest po prostu, yy, czy to się da otworzyć? Nie, nie da się tego bardziej otworzyć, ale jest też, widzę jakiś tutaj, o, jest jakiś tutaj Władek, czy nie wiem jak ma, o, jest tutaj jabłeczko, o.
pięćdziesiąt jabłek jest do zbierania na mapie, jakby ktoś chciał wiedzieć. Eee, I co tu jeszcze? No i tyle, nie? Tu jakieś szklarnie i tak dalej, wiadomo, sąsiad. Eee, tu jakieś kolejne gospodarstwo. Ej, fajnie, bo trochę jest tych zabudowań i tak dalej. Widać, że ta wieś żyje i nie tylko my. Tu ktoś w ogóle łazi, widzę. Mm, także fajnie, fajnie. Idąc sobie dalej, tutaj mamy kolejne jakieś tego yy, sąsiada, z tego co widzę, to jest sąsiad yy, Walter, jakoś chyba tak się to czyta, nie wiem. Mm, no i oczywiście tu możemy do niego...
Well, hello there.
O kurde, kliknąłem. Muszę iść, tak. Yy, no i tutaj mamy kolejnego sąsiada, nie? E, dobra, idąc sobie dalej, tu mamy jeszcze kolejnego sąsiada chyba. Tak, to jest Dawid tutaj. Yy, że tak powiem, Dawid Polek w Polankach. <laughs> mm, I tu nic innego już nie ma żadnych skupów. Jest dużo tych sąsiadów, powiem wam, na tej mapie i zobaczcie, jak blisko siebie, nie? Mm, teraz tak, tutaj, proszę państwa, mamy chyba drugie grywalne gospodarstwo, jeżeli tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mam kasy. Mhm. Dobra, musimy sobie dodać kasę. Dobra. Mm, Okej, kupmy sobie. Tak, tutaj mamy gospodarstwo drugie dla nas. Jest to gospodarstwo ze świniami. Także fajnie, fajnie. Tak ono się prezentuje. Mamy chałupę, mamy oborę ze świniami. Tutaj obok widzę mamy też las, także fajnie, fajnie. No i od razu z polem numer dwa kupujemy sobie te gospodarstwo, także też fajnie. Dobra, idąc sobie dalej, no wiadomo, tu kolejne jakieś zabudowania są, yy, z tego co widzę. To to kurde było. Tu widzę, że coś budują i na oborę chyba jaką. No i tutaj mamy tak naprawdę sklep. Nie, to jest naprawa, sprzedaż maszyn. No to sklep chyba inaczej, nie? Czy nie? Czy źle mówię? A tu jest sklep, dobra. Czyli tutaj mamy naprawa i sprzedaż maszyn, dobra, rozumiem. Um, czyli taki warsztat tak naprawdę tutaj mamy. Ej, fajnie, fajnie to wygląda. Oj, mamy kolejne jabłko, jakby ktoś chciał zebrać, nie? Yy, dobra. Mm, idąc sobie dalej, o, tu jest fajny klimacik, patrzcie to. Tutaj widzę drzewa położy, chyba te, yy, nie wiem, wiatr przewróci chyba. Mm, dobra, idąc sobie dalej. Yy, tutaj mamy oczywiście dalej te pola, wszystko. No jest tych pól, kurde, jest tych pól bardzo dużo, nie? Nie ma co mówić, że, że mało, bo jest dużo. Yy, tutaj w ogóle, ej, bardzo ciekawa miedza, tak szczerze, rzadko spotykane. Tylko szkoda, że żadnych drzew na niej nie ma, ale rzadko spotykana jest taka miedza, że o takie przedzielenie na mapach, yy, bo ludzie zazwyczaj takich nie robią. No i tu mamy same pole, więc to już nic wam nie pokażę. Tu z tego co widzę mamy pryzmę obornika, więc możemy sobie tutaj w tym miejscu obornik przykładowo kupywać, jakbyśmy chcieli. Tutaj, ej, tu jest fajny lasek, fajny klimacik, tak szczerze, nie? Zajebiście to wygląda. Mm, dobra, idąc sobie tak, dalej, tutaj już żeśmy byli, więc pokazałem, mm, więc teraz jeszcze tu możemy się tepnąć. Yy, kolejny jakiś typek yy, jest. O, tu są w ogóle widzę yy, O, proszę bardzo, to taka mieścina widać, bo są wiadomo bloki mieszkaniowe i tak dalej. Em, tutaj mamy sklep. Mamy maszyny rolne i to jest ten sklep z zielonki, z tego co widzę. Yy, tu mamy również kruszarkę, czyli gdzie możemy... Nie, tu możemy chyba kamienie po prostu sprzedawać. Yy, tu z tego co widzę możemy chyba... Tak, możemy wapno sobie kupić. Stacja wapnowania to jest, tylko że jak widać wapno po prostu jest wysypane, więc fajnie. Em, no i tutaj widzę dużo bloków, dużo bloków, a już tam dalej się nie da, okej, dużo bloków, więc jakieś tam bloki są, jakieś tam ludzie mieszkają. Mm, tutaj w ogóle co mamy? Tu mamy chyba biogazownię, jeżeli się nie mylę, tak? Oczywiście, że tak. Tutaj mamy biogazownię. Taka fajna, malutka widzę, bo no nie jest to duża, no malutka biogazownia, także fajnie ona tutaj sobie się prezentuje. Em, co my tu dalej mamy? No i chyba tyle z takich, takich rzeczy, nie? Tak mi się wydaje. Tu byliśmy, tu byliśmy. No pól jest od groma, lasów też jest trochę. E, tu jest kolejny jakiś lasek. Także ogółem, jeżeli chodzi o mapę, to tutaj no można pograć, jest fajnie pograć i można by tu pograć nawet w parę osób na jakichś tam polskich gospodarsk-, e, gospodarkach, bo pola są idealne. Powiem wam, że pola są idealne. Jest trochę tych, wiadomo, tych bu-, gospodarek, budynków i tak dalej. Mogłoby być trochę tego więcej, ale i tak szczerze powiedziawszy, mapa jest fajna i warta zagrania na niej, naprawdę, nie? Bo te pola, najbardziej w tej mapie mi się podobają te pola, że one są tak fajnie porozmieszczane i to, to jest przemyślane, to wiecie. Dużo jest takich pól długich, e, ale wąskich, ja lubię takie pola przykładowo, nie? E, tutaj mamy też takie wielkie pola przykładowo, co mają po dziewięć hektarów na przykład. Mamy też takie malutkie, także no mapa jest, y, zajebista. E, no i co, na dzisiaj to by było wszystko. E, ogółem no dzisiaj ja to wam w niedzielę jeszcze chyba wrzucę. E, także miłe niedzielki, y, i dobrego, smacznego obiadku wam życzę. I co, trzymajcie się, do następnego i cześć.